Ci mówię, że w Niemczech jest najlepszy chleb, czego nie rozumiesz? Cześć kochani, jako że ostatnio zostałam okrzyknięta agentem Tuska, któremu kaczor obgryza paznokcie, przypuszczam, że chodzi o politykę, nie o jakieś biedne zwierzę, postanowiłam, że nagram krótki filmik o hejcie w internecie, o braku czytania ze zrozumieniem, o braku słuchania ze zrozumieniem, także zacznę od początku. Jakoś tydzień temu opublikowałam filmik o 7 rzeczach, które nie cierpię w Niemczech, który spotkał się z bardzo dużą krytyką. Oczywiście nie tylko krytyką, przybyło mi subskrybentów, mam dużo lajków, też dużo pozytywnych komentarzy, ale przeważająca część tych komentarzy jest bardzo napastliwa, obraźliwa i nie tylko w stosunku do mnie. Jeżeli chodzi o krytykę do mnie, ona spływa po mnie jak po kaczce. Nie jest to dla mnie aż tak istotne. Dlatego nie bardzo na początku na to reagowałam. Natomiast jak zobaczyłam, że atakowani są moi subskrybenci, którzy są ze mną od początku na kanale, jak zobaczyłam, że atakowane są osoby, które dzielą się swoimi doświadczeniami, które po prostu piszą coś w tych komentarzach, no to stwierdziłam, że tak być nie może, nie ma gdzieś tam miejsca na chamstwo na moim kanale, nie chcę tego, dlatego właśnie przychodzę dzisiaj do Was z takim krótkim zbiorem tych komentarzy, które no były tak irracjonalne. Mam nadzieję, że skłoni to jakoś może do refleksji te osoby, chociaż przyjaciele powiedzieli mi, że raczej jest to naiwne podejście z mojej strony, bo osoby, które od 40 lat są w Niemczech, które mają mężów, dzieci, wnuków, którzy wysmarowali po prostu te komentarze, bo inaczej się tego nie da nazwać. No ciężko jest drzewo na starość przesadzić. Jeżeli ktoś, kto jest po 50, 60 i więcej, pisze coś takiego, to ja się domyślam, że mindset takiego człowieka nie będę w stanie zmienić, ale też nie mogę gdzieś tam milcząco przejść obok tego, co w tych komentarzach było wypisywane. Także zaczynamy od pierwszego kwiatka. Kto płaci za to, co ty nagrywasz? Tusk jest winny. Że ja mam jakąś współpracę z Tuskiem, że Tusk mi płaci za to, że nagrałam na balkonie z kotem jako młoda Polka za granicą. Opowiedziałam o 7 rzeczach, których nie cierpię w Niemczech, o tym, że internet jest wolny, o tym, że moje kubki smakowe nie przepadają za niemieckim chlebem, o tym, że bankowość online jest zacofana w porównaniu do innych krajów europejskich, w tym przede wszystkim Polski. Od razu zostałam zaatakowana, że jakoby jakiś polityk mi płacił za to, że opowiadam o mojej codzienności w Niemczech i że nie widzę świat w sposób czarno-biały, że widzę również tysiące odcieni szarości, że to, że tu jest pięknie, nie oznacza, że jest bez wad. To, że ja te wady wypunktowałam według jednej pani, która jedna pani to mi z 25 chyba komentarzy dała, <laughs> także po prostu polska Niemka, bo inaczej tego nie da się określić, czuła się tak urażona tym, że moje kubki smakowe nie przepadają za niemieckim chlebem i że internet w Niemczech jest dla mnie wolny. No jest to naprawdę zastanawiające.
Co tam jeszcze takiego ciekawego było? Podczas tamtego filmiku powiedziałam o jakości usług w branży beauty, bo spotkałam się z kilkoma salonami, gdzie higiena nie była przestrzegana i gdzie po prostu panie robiły fuszerkę, w skrócie. Jeden pan mi napisał, że mam iść do kaczora i że kaczor mi obgryzie paznokcie, czy że kaczor mi obgryza paznokcie. Słuchajcie, no co tu dużo mówić na taki komentarz. <laughs> Ojej. Dobra, idziemy dalej. Ja gdy w pracy powiedziałam moim rodowitym kolegom, koleżankom Niemcom, że internet jest wolny, czy że chleb mi nie smakuje, albo preferuję mięso z Lukulusa z polskiego supermarketu z Monachium, to dostałam w odpowiedzi, że a daj spróbować, a czy faktycznie ta szynka jest lepsza, a no wiesz, über Geschmäcker lässt sich nicht diskutieren. O gustach się nie dyskutuje. To były odpowiedzi moich szefów, moich znajomych, moich przełożonych. Natomiast gdy w filmiku powiedziałam o tym, że nie smakuje mi chleb, że nie przepadam za niemieckimi produktami spożywczymi, że raczej chętniej zaopatruję się w polskich sklepach, no to tam są drzwi. Wynocha w ogóle. W ogóle co ty tutaj jeszcze śmierdzisz? Ty Polko, ty wieśniaczko, jeszcze nawet weszli na to, że ja pochodzę ze wsi, dzieciństwo spędziłam na wsi, to nawet na to weszli, że ja jestem w ogóle wieśniarą i że ja kręcę nosem i jakim prawem ja w ogóle mam czelność powiedzieć o tym, że coś mi nie smakuje, albo że coś lubię, albo czegoś nie lubię. Dobra, lecimy dalej, bo nie chcę za długo siedzieć, mam fajne plany na tą sobotę. Co tam jeszcze takiego było? Problem z tym, że w filmiku o 7 rzeczach, które nie cierpię w Niemczech, mówię o 7 rzeczach, których nie cierpię w Niemczech. <laughs> Ludzie pisali mi, taka młoda, a tak narzeka, jak ci coś nie pasuje, to wynocha stąd, wyjeżdżaj, wracaj sobie do Polski. A jeden komentarz właśnie. Ach, biedna sierotko, czy jesteś na robotach przymusowych i musisz tam tak cierpieć? Mam nadzieję, że Polacy pograniczcy wpuszczą cię z powrotem. No kochani, no. To ręce opadają po prostu. Czego ludzie oczekiwali w filmiku o 7 rzeczach, których nie cierpię w Niemczech? 7 rzeczy, które kocham w Niemczech? Czy ja mam za to przepraszać, że w filmiku o tytule 7 rzeczy, których nie cierpię, pierwsza osoba liczby pojedynczej, czyli moje doświadczenia, moja perspektywa, mam przepraszać za to, że powiedziałam w tym filmiku o 7 rzeczach, które nie cierpię?
Niemniej jednak chciałam bardzo podziękować innym osobom, które słuchały ze zrozumieniem, czytały ze zrozumieniem, które nawet jeżeli się w pewnych kwestiach ze mną nie zgadzały, to zrobiły to wszystko, odpowiedziały w sposób kulturalny, podzielili się swoją perspektywą, zachęcili do dyskusji, również do tych, którzy mnie bronili w tych komentarzach. Na przyszłość naprawdę mnie nie trzeba bronić, dla mnie tego nie róbcie, bo po mnie spływa ogólnie taka krytyka, gdzie jest 100 błędów ortograficznych i komentujący mówi w ogóle nie na temat, to dla mnie nie jest krytyka, to jest dla mnie pomsta do nieba po prostu i bardzo duże współczucie dla takiego człowieka. Natomiast bardzo dziękuję za obronę innych komentujących, którzy w mojej przestrzeni czuli się na tyle bezpiecznie, by przedstawić swoją perspektywę, by podzielić się swoimi doświadczeniami. Za to jestem bardzo wdzięczna, że jeden drugiego bronił w komentarzach. No i przede wszystkim jeszcze jeden z komentarzy. W poprzednim filmiku powiedziałam o tym, że w Niemczech w rok przytyłam kilkanaście kilogramów. Nie oznacza to, że mam teraz otyłość typu drugiego. Ja po prostu zawsze byłam chuda, wręcz byłam w kierunku niedowagi, dlatego nawet jak teraz przytyłam kilkanaście kilogramów, to naprawdę nie ma tragedii. Ja wszystko, co robię, to zmiana diety, pójście do lekarza, więcej ruchu. Ja to robię dla siebie, bym się lepiej czuła. Aczkolwiek nigdy nie miałam takiego problemu jakiegoś specjalnego z otyłością. Wiecie, no może tak mnie aż nie widać, ale ja nie jestem osobą otyłą. I ja się podzieliłam swoją perspektywą tym, jak to przez ten rok się stało, że tak przytyłam. I tam jedna pani okazała się być samozwańczym lekarzem, bo powiedziała, że ja przytyłam, bo zjadam całą paczkę żelków, jeszcze podała dokładnie, słuchajcie, no naprawdę Maciej wróżbita, podała dokładnie nazwę, że ja zjadam całą paczkę żelków Haribo. I że jeszcze czekoladki, i też podała firmę, że zjadam lindorki. Także no,
Yeah,
ja futruję bardzo chętnie wszystko, ale akurat żelków to nigdy nie lubiłam.
I'm pretty sure it was the same spider.
Także bardzo dziękuję za pani samozwańczą diagnozę, za to, że się pani gdzieś tam sama awansowała do rangi lekarza.
Wow, pay attention, there is snake all around the chairs as well. It's crazy.
No i proszę, by więcej pani tego nie robiła, bo o ile ja dalej wyglądam dobrze i wszystko fajnie funkcjonuje mimo tego przytycia kilkunastu kilogramów, o tyle wiem, że kogoś innego bardzo by to zabolało, gdyby otrzymał taki komentarz, że jest gruby, tłusty, paskudny, brzydki, głupi, że na pewno zżera na raz całą paczkę żelków Haribo i czekoladek Lindorków. Bardzo dużo w tym jest takiego brudu, takiej zawiści. Ja na początku trochę się na to wszystko zdenerwowałam, że nagrywam content po polsku i Polacy nie rozumieją własnego języka, tak? Że mniej porozumień mam po prostu z obcokrajowcami niż z rodakami. Natomiast potem też zrozumiałam i też mi to jedna osoba wyjaśniła, że hejter to jest taka osoba, która siebie nienawidzi, która czuje taki wewnętrzny jad i promieniuje tym jadem na innych, że to jest taka osoba, której nie pasuje, że ktoś inny się spełnia, że ktoś inny ma odwagę, by wyjść z tym, co czuje, z tym, co myśli do świata, żeby się podzielić własną perspektywą. To są w głębi duszy ludzie, którzy bardzo potrzebują utulenia, bardzo potrzebują akceptacji, potrzebują być w centrum uwagi, natomiast robią wszystko, by zabłysnąć w negatywny sposób, by po prostu inni ludzie ich nie lubili, nie szanowali. Tak, no bo jeżeli obrażamy drugiego człowieka od grubasów, spaślaków, od brzydali, od głupców, no to czego oczekujemy? No wiadomo, że taka osoba nie będzie lubiana, taka osoba nie będzie szanowana. I o ile te komentarze odnosiły się teoretycznie do mojego filmiku i do mojej perspektywy 7 rzeczy, których nie cierpię w Niemczech, o tyle tak w praktyce, w rzeczywistości te komentarze mówiły więcej o autorach, o osobach, które te komentarze po prostu pisały. Nie o mnie. Ja tego nie przyjmuję do siebie. Jeżeli była konstruktywna krytyka, że źle coś intonuję, że za cicho mówię, że nie mam racji co do chleba i tak dalej, to ja to wszystko przyjęłam, jak możecie zobaczyć w tamtych komentarzach, ja za to wszystko podziękowałam. Dzięki konstruktywnej krytyce ja mogę się polepszyć, ja mogę się zmienić na lepsze, ja mogę tworzyć dla Was lepszy content. Ale jeżeli ktoś mi pisze, że ja jestem spaślakiem, albo że jestem po prostu głupcem, grubasem i wieśniaczką, to nie jest konstruktywna krytyka. To jest po prostu wiadomość, którą drugi człowiek próbuje mi wysłać, której ja nie przyjmuję, bo wiem, kim jestem, wiem, jaka jestem, wiem też, jakie są osoby, które mnie subskrybują, które komentują te filmiki. Dlatego tam jest przypięty komentarz, że nie życzę sobie obrażania innych subskrybentów i innych osób komentujących. Wina Tuska, kaczor ci obgryza paznokcie, przygraniczni Polacy cię nie przyjmą do kraju, polityczny chlew proszę u siebie w domu kultywować, nie u mnie na kanale. Takie komentarze będą konsekwentnie usuwane, a użytkownicy będą blokowani, bo nie pozwolę, by na moim kanale inni ludzie byli obrażani i bagienko polityczne też nie na moim kanale. Myślę, że jest dużo innych kanałów tematyzujących politykę, kwestie związane z Polską, Niemcami, ale to nie u mnie.
I na tyle, na ile jest to możliwe, zapraszam do refleksji na temat tego, że w życiu nie tylko są zalety, ale i wady.
Że to, iż dana osoba ma inne kubki smakowe i preferuje inny chleb, nie oznacza, że musi spakować walizki i uciekać z kraju, bo chleb jej nie smakuje. Komentarzy na temat chleba było tak dużo, że ja w pewnym momencie zastanawiałam się, czy nie zmienić nazwy kanału z Moni za Odrą na Chleb za Odrą. Kochani, tak bardzo duże wzburzenie wywołała moja opinia na temat pieczywa w Niemczech. Na temat tego, że jakiejś Polce w Niemczech nie smakuje chleb. I to był powód do takiego jadu i obrażania się w komentarzach. To jest niebywałe. I to byli naturalnie polscy Niemcy, bo Niemcy, z którymi rozmawiam codziennie, którzy wiedzą, że mi nie smakuje ten chleb, przyjęli to normalnie. O gustach się nie dyskutuje, a może spróbuj jeszcze w tej piekarni, a fajnie, masz tego Lukulusa, tam też sobie możesz kupić. Wszystko jak najbardziej normalnie. <laughs>
No tak wyszłam na spacer i jeszcze mi się przypomniało. Komentarze w stylu, że ja jako Polka nie mam prawa na nic zupełnie narzekać w Niemczech, że Polacy w latach 80., tutaj jest, nie będę przytaczała jeden do jednego, bo było dużo bluzgania tam, ale że Polacy w latach 80. mieli taką biedę i w ogóle, że jeszcze się wypróżniali na ulicach. Kochani, ja nie wiem, jak było w latach 80., bo jestem młodsza, ale naprawdę nie wierzę w to, że w latach 80. w Polsce ktokolwiek wypróżniał się na ulicę zamiast do toalety. To naprawdę, że średniowiecze było w Polsce w latach 80., że złodziejstwo, pijaństwo i w ogóle wszystkie plagi tego świata. No nie koloryzujmy, naprawdę nie koloryzujmy. Że teraz w Niemczech nic nie można powiedzieć, ani dobrego, ani negatywnego, bo jak ty jesteś z Polski, to dziób na kłódkę. Nie masz prawa na nic w ogóle narzekać, bo ty jesteś z biednego kraju, gdzie ludzie do niedawna robili kupę na ulicę i nie masz prawa głosu. Po pierwsze, nie robili, po drugie, każdy z nas ma prawo głosu. Ta taka narracja, że Polska to dno, Polska to bieda, Polacy to jest w ogóle ostatni sort, natomiast Niemcy są najlepsze, bez wad, nie ma w ogóle żadnych negatywów życia w Niemczech, że po prostu to jest raj na ziemi. No nie koloryzujmy, naprawdę nie koloryzujmy. Dostrzeganie plusów i minusów życia w danym kraju jest oznaką świadomości i szczerości tego, że po prostu nie koloryzujemy. Mówimy jak jest, z czym się na co dzień mierzymy. I tak samo jak w Polsce życie ma plusy i minusy, tak samo w Niemczech. I w filmiku zatytułowanym 7 rzeczy, których nie cierpię w Niemczech, znajdziecie 7 rzeczy, których nie cierpię w Niemczech. To nie jest teraz jakieś breaking news, odkrycie. Jaką my opinię w ten sposób robimy własnej ojczyźnie, z której pochodzimy, własnym rodakom, swoim przodkom, swoim korzeniom, kiedy narracja polega na tym, że po prostu robimy do własnego gniazda.
Polacy, brudasy, pijacy, złodzieje, Niemcy są najlepsze, wypieprzaj do Polski, jak ci nie pasuje, a w latach 80. to jeszcze Polacy robili na ulicę. Czemu to służy? Czy ktoś się w ogóle zastanawiał nad tym, zanim wysmarował taki komentarz?